No cześć, dawno się nie widzieliśmy, co? <laughs> Żeby wam się nie nudziło, to trochę z wami pogadam. Ruszam na Kopytkowo, także z kim się tam widzę? Bo z Adrianem na pewno, z Burnejką na pewno. Będzie jeszcze ekipa hardkorowych trackersów, więc z nimi na pewno. A kto z was będzie? Jest ciepło. To są ostatnie podrygi lata, więc trzeba korzystać z tej pogody. A przede mną jakieś niecałe 300 km drogi. Teraz właśnie jadę na firmę, zabieram Smart Trucka i lecę na Konin, potem na Grudziądz. Pod Toruniem będę. See you there, everybody! See you there! O, Jezus Maria, Marko Marecki, ja cię bardzo przepraszam. Przecież ty jeszcze będziesz, przecież będziesz z nami imprezował tam. Także dobra ekipa się szykuje. Takim oto sposobem wjeżdżam na A1, jestem koło Torunia. Tak się zastanawiam właśnie, czy czasem się z Adrianem tutaj gdzieś nie zjadę, bo mieliśmy w sumie o podobnej godzinie być w Kopytkowie, z tym, że mamy po prostu zupełnie inne drogi. Zaraz do niego przedzwonię. No zajęte ma ten człowiek. Zajęte ma. Teraz jak będzie odzwaniał, to ja nie odbiorę. <laughs> O, jak ładnie tu. Rany boskie. Słuchajcie, ja po kraju praktycznie w ogóle nie jeżdżę, tylko na Niemcy. Mnie takie widoki omijają? Takie widoki mnie omijają. Co zachwalicie, swego nie znacie. Muszę jechać na Mazury i w Bieszczady. Tam są takie dwa punkty, w których jeszcze nie byłam, w których muszę być. Ale tu jest też całkiem zacnie. No nie, zjedziemy się z Adrianem, bo Adrian dopiero wyjechał z domu. Także ja mam 100 km, a on ma 200, 200 czy 250 prawie, nie pamiętam już, coś mi tam mówił. No, brameczki mam przed sobą, jest korek dosyć duży, ale zaraz zjadę. Kawka by mi się przydała, może gdzieś polecę na jakąś stację, może będzie po drodze. Zobaczymy. Nie znam tych dróg, nie znam w ogóle tych lokalizacji, gdzie co jest. Ostatnie dni lata, jak myślicie? Możliwe. Tam jest reklama właśnie portu Kopytkowo. Czas na zjazd. 58 km. Jadę do was! Jadę do was! Niecodzienny widok. Tam się robi ciemno, tutaj słoneczko zachodzi, a tutaj auto na boku. A tam mamy Grudziądz, także Grzechu, macham ci! O, jak pięknie tu jest, Jezu! <laughs> Sorry. Słuchajcie, moi znajomi mnie znają. Wiedzą, że kiedy ja się ekscytuję, to ja drę ryja po prostu. <laughs> Mieliście okazję to usłyszeć. Boże, samej siebie czasem mi żal, naprawdę. Ale jest pięknie. Uwielbiam takie dni.
Jestem już w porcie i zobaczcie. Powiesili nas. Powiesili nas. Wjeżdżam windą do mojego apartamentu i nie wiem totalnie, co mnie tam czeka. Podobno mam coś z masażami, więc będę się masować. Tak przynajmniej pan Andrzej mówił i zaraz się okaże. No, powiem wam, o jak ładnie pachnie. Korzystam z wielu hoteli, ale ten od razu już robi dobre wrażenie na starcie. Okej. Nice. Zobaczymy zaraz, co tutaj zastanę. Tutaj kartę muszę włożyć. O. Dzień doberek. Dzień doberek. O rany, gdzie moja druga połówka? Mam nadzieję, że w lodówce. Aha, żarcik sytuacyjny. <laughs> No, wszystko. Co najważniejsze i co powinno się znaleźć w każdym hotelu, czyli piękna łazienka, zadbana łazienka, zadbana wykładzina. Ej, sorry, wiecie co? Ja mam po prostu na tym punkcie chyba jakieś zboczenie, bo ogólnie to naprawdę zwracam na takie szczegóły uwagę. Ale super. Kurczę. Rzadko kiedy pojawiam się właśnie na takich portach, ponieważ tak naprawdę kiedy robię szybkie kółka, czyli wyjeżdżam ze swoim towarem na Niemcy i wracam od razu do domu na pusto, to tak naprawdę pauza jest w domu z reguły. Te 9 godzin człowiek śpi jeszcze gdzieś tam właśnie w kabinie i wraca do domu, żeby zrobić tą pauzę w domu. I nie korzystam z takich hoteli, nie korzystam z portów, ale na kilku byłam. Byłam po prostu przejazdem, przelotem albo właśnie przy okazji jakichś takich wycieczek, czy tam właśnie jakichś eventów. Korzystałam z hoteli i powiem Wam szczerze, że naprawdę tutaj nie cukrując w ogóle, ten robi wielkie wrażenie. Ze względu na to, że jest czysto, schludnie, jest zadbanie i naprawdę mam wrażenie, że to każdy element jest dopieszczony. Ale to zobaczycie zaraz dalej, bo w dalszej części filmiku, bo tak naprawdę ja dopiero tutaj weszłam, a już tutaj zwróciłam uwagę na wiele rzeczy. A tutaj trzeba jeszcze pozwiedzać. To dobranoc, Marcie. Widzimy się jutro. Ojej, ojeju, zobaczcie, ile tu jest miejsca. Zobaczcie, ile tu jest miejsca.
Najlepsze jest to, że parking jest tuż przy autostradzie. Słuchajcie, naprawdę nie trzeba tutaj dużo czasu stracić, żeby na ten parking się dobić. Ten parking kosztuje tylko 10 zł. 10 zł. Gdzie 8 zł macie do wykorzystania jeszcze dla siebie. Nie wiem, czy wiecie o tym, czy nie. Dlatego ja was informuję. Ale o porcie Kopytkowo będzie osobny materiał, bo naprawdę jest tutaj o czym mówić. Także zapraszam Was do obejrzenia tego materiału, gdy będzie gotowy. A tymczasem... Ja pierdzielę.
Tutaj, dobra, tutaj mam jakieś.
Adrian, nie, bo to ja nagrywam, czekaj.
Ja to nie piwko, nie, to nie reklamuj marki, dobrze?
No, no zostaw, no odwróć.
Nie reklamuj marki! Nie będziemy robić darmowej reklamy, no.
No też odwracałam, nie?
Nie będziemy robić darmowej reklamy. Kubeczki poprzewracać trzeba, no.
To jest masakra dzisiaj, nie?
Gdzie masakra, kuźwa Kasiu?
Ja mam ich za ścianą, to jest masakra, nie?
Zmęczona jesteś po trasie.
Nie no, tak w sobotę rano przyjechali, to tak wymęczone po zwiedzenie.
Na trzy palce, Adrian!
Spoko, damy radę na trzy też.
Nie jest źle. Ej, tam chłopaki.
Widzisz, Adrian, tak to by się widzieli tylko na... Przy kwiatkach?
Adrian, a wiesz, że nas powiesili na drzwiach?
Gdzie na drzwiach?
Na drzwiach, na drzwiach wejściowych tam. Tam wisimy na drzwiach.
Ja tego nie widziałem jeszcze, wiesz?
No, tak?
Kurde.
Tak?
Muszę zobaczyć, Kasiu.
Ja to przymierzę najpierw.
Ja chcę kupić koszulkę.
Ja też chcę.
Bo MK.
O, tam.
To musimy to przymierzyć.
Aj, o, dziękuję. <laughs> To daleko.
No nagrywa tam.
118 numerek.
Adrian, ile ty wypiłeś?
To masz numer? A ty nas nagrywasz?
Nie.
To bez picia już będzie, chodź.
Nie nagrywam wcale.
Tam Kasia będzie bez picia, wiesz, może być bez picia.
Bez picia i bez bicia.
Ty my możemy muzykę.
Nagrywaj, nagrywaj.
Cicho.
Windę spuścić kurwa z samochodu.
A to tu będzie, tu jest muzyka? Tu?
Nie.
A to ja tego nie wiem.
Możemy wszystko, no nie?
Ja mogę włączyć, ale nie wiem jak kurwa windę. Za chwilę zaczynamy zawody Strongman.
No. Zobaczcie, już się dzieje, już są zawody
Zobaczcie, co się dzieje.
Uuu, Kazimierz!
strongman. Dawaj, byku, dawaj! I tylko trzy piwka wypił.
Yeah!
Powiem ci, że będzie co robić.
Będzie co robić?
No.
Dasz radę jutro?
Przecież podniosłem.
<laughs>
No też prawda, kuźwa, no podniósł.
Ja pierdzielę!
No dokładnie, no.
Ale nie będzie lekko.
Dawaj!
Nie będzie lekko tak?
Brum, brum, dajesz, dajesz!
Dobra, kolega sprawdzi.
O, yeah!
Może
Dajesz, dajesz, dajesz!
I co, dasz radę?
To lekko.
Powiem ci, że dobrze
Zobaczymy.
Andrzej, teraz ty.
No.
Dobrze będzie?
Dobrze.
Andrzej, jedziesz!
<laughs>
Andrzej jedzie!
Nie, Andrzej nie jedzie, nie.
No jak Andrzej nie jedzie?
Dyrektor oceny.
No to Adrian jedziesz.
Dawaj, Andrzejku, spróbuj. Kasia, dawaj, Kasia.
Nie, no co ty?
Ja nie, no bo wiesz.
Ja się złamię.
To trzymaj kamerkę, ja spróbuję, no.
Dobra, Adrian?
Ale poczekaj, rączka ci lata, Kasiu, rączka ci lata.
Nie!
Ja go trzymam.
Dobra, Andrzej trzyma.
Ja, picia, picia, picia.
Dasz radę? Dasz radę?
Tylko dwa piwa wypiłem.
<laughs>
O, po dwóch piwach już to będzie to! Po dwóch piwach, kurwa, co tu się dzieje? A co będzie jutro po trzech? Dokładnie, uwaga!
Ale jest chwilę, nie? Chodź tutaj.
Uważaj trochę, no.
Ona ma.
I teraz, co wiesz, silna jest?
No nie, ja to trzeba złapać.
No.
Ja cały czas to trzymał!
Nie tu, ale kobiety nie tu łapią.
Ja cały czas! Ej, no wiedziałem, że ty masz taką siłę!
Nie dawaj mi forów, Adrian, nie dawaj mi forów.
Ej, to myślisz, że ci daję?
Nie dawaj mi forów.
Ej, normalnie jakaś silna kobieta mi się trafiła, no. Ja pierdzielę, patrzcie.
No.
Patrzcie, położę, trzymaj tam go, no!
Dobra, sorry.
Trzymaj go tam!
Jaki twardy.
No.
Kurwa, jak ciasno, ej.
Kasia nie nagrywa, bo żona zobaczy, że... Dobra. Kasia 120.
O, tu są ludzie. Ile masz?
Tu jest 125, no.
A jaki ty masz?
124.
Ty masz 4?
Ja mam 118.
A ja mam 125. 122.
Tam masz, Kasia.
Czas spać.